Pierwszy mem w historii internetu. Choć memy dziś zalewają nas z każdej strony, wszystko zaczęło się w latach 90. Jeden z pierwszych znanych memów to DancingBaby, animacja małego, tańczącego dziecka w trójwymiarze, która krążyła po e-mailach. Dla współczesnych może wydawać się to śmieszne lub przestarzałe, ale wtedy internet był zupełnie inny, a ten dziecięcy taniec stał się prawdziwym wiralem. Można powiedzieć, że to był pradziadek wszystkich memów. Pierwszy viralvideo StarWarsKid. W 2003 roku w sieci pojawił się filmik chłopaka udającego, że walczy mieczem świetlnym. Wideo stało się światowym fenomenem. Ludzie montowali własne wersje i przeróbki. Choć dla internautów był to śmiech i zabawa, dla samego chłopaka stało się źródłem problemów i hejtu. Ten moment pokazał, że internet potrafi robić z każdego przypadkowego nagrania globalny hit. Najdziwniejsze wybory online. W historii internetu pojawiały się absurdalne inicjatywy. Na przykład w 2000 roku internauci głosowali, aby wybrać kota na stanowisko honorowego burmistrza w miasteczku. Tak, kot naprawdę wygrał i stał się lokalną atrakcją. Pokazuje to, że internet to przestrzeń, w której granice rzeczywistości i absurdu czasami całkowicie znikają. Największe wpadki i haki. Niektóre wydarzenia są dziwne, bo nikt nie wie, jak do nich doszło. Przykładem może być tzw. Mystery Skype Incident, gdy w 2007 roku nagle tysiące użytkowników widziało na ekranach cudze rozmowy i zdjęcia przez chwilę, zanim problem został naprawiony. To pokazało, że internet może być równie fascynujący, co przerażający, a technologia czasem po prostu wariuje. Rekordowe wirale i absurdalne trendy. Na przestrzeni lat internet stworzył wiele dziwnych trendów. Przykład HarlemShake. Nagle każdy w biurze, szkole czy domu nagrywał krótki filmik, gdzie jeden człowiek tańczył, a reszta osób dołączała w szalony sposób. To pokazuje, że czasami internet działa w kompletnie nieprzewidywalny sposób i potrafi w sekundę zjednoczyć miliony ludzi wokół absurdalnej idei. I to były 5 najdziwniejszych momentów w historii internetu, od pierwszych memów po globalne wirale i absurdalne wybory online. Internet to miejsce, gdzie granice rzeczywistości się zacierają, a dziwne momenty mogą stać się legendą. Jeśli odcinek Ci się spodobał, zostaw łapkę, suba i napisz w komentarzu, który moment wydaje Ci się najdziwniejszy.